Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.
Tymczasem piłkarki ręczne kghm Metraco Zagłębia Lubin zanotowały czwarte zwycięstwo z rzędu. Podopieczne Bożeny Karkut wygrały pewnie z Piotrkowem Piotrków Trybunalski 36-28. Dzięki wygranej Miedziowe awansowały na pierwsze miejsce w ligowej tabeli.
Kolejne spotkanie i kolejne dwa punkty. Gra z Piotrkowem, na pewno przeciwnik, który nie należy do łatwych z takiej strony mentalnej, dlatego że drużyny teoretycznie, które mają plan utrzymania się w lidze, no to powiem tak, trener nie musi ich motywować przed meczem.
Szkoleniowiec Piotrcovii Henryk Rozmiarek był pełen podziwu dla gry aktualnych wicemistrzyń Polski.
Zespół zdecydowanie lepszy i wydaje mi się, że był to najmniejszy wymiar kary dla mnie, więc dziękuję tutaj pani trener.
W ekipie z Piotrkowa Trybunalskiego brylowała Agata Wypych. Doświadczona rozgrywająca Piotrcovii zdobyła dla swojej drużyny aż 10 bramek.
No, spodziewałyśmy się, że będzie tutaj bardzo ciężko, tak? Zagłębie jest zespołem naprawdę bardzo dobrym. Myślę, że nie pokazałyśmy tego, co w ostatnich meczach, czyli dobrej gry w obronie, bo traciłyśmy nie tak dużo bramek ostatnio, a dzisiaj nadrobiłyśmy to. No, gratulacje dla Zagłębia, no my walczymy o inne cele, więc myślę, że no nie było aż tak bardzo źle.
Już w środę lubinianki rozegrają kolejne spotkanie. W meczu na szczycie żeńskiej Superligi Zagłębie zagra na wyjeździe z Vistalem Gdynia.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.